W społecznościach, w których jesteśmy obecni, chcemy być dobrym sąsiadem. Dla nas oznacza to nie tylko zobowiązanie do prowadzenia działalności w sposób bezpieczny dla ludzi czy środowiska, ale także zaangażowanie w działania społeczne, które są ważne z punktu widzenia potrzeb lokalnych mieszkańców.
Dzięki współpracy z firmą LPP wdrożyliśmy wspólnie kolejny program edukacyjny w gminie Brześć Kujawski. Program stypendialny dla młodych absolwentów, ale nie tylko, z terenu naszej gminy, uczących się w szkole podstawowej. Program stypendialny skierowany do najlepszych, jak powiedziałem wcześniej, i dzięki temu programowi każde dziecko otrzyma 250 zł miesięcznie przez okres 10 miesięcy i jest to nagroda za jego wysiłek w nauce i w tym, żeby rozwijało swoje pasje.
Zrodziła się taka inicjatywa współpracy właśnie na zasadzie pomocy dla utalentowanej młodzieży. Jesteśmy z tego bardzo dumni. No i chcemy jak najbardziej tą współpracę rozwijać. Myślę, że przez najbliższe lata będzie nam to coraz lepiej wychodziło.
Po raz kolejny wspólnie z firmą LPP ufundowaliśmy wyprawki dla pierwszoklasistów, dla dzieci z terenu całej gminy.
Do tej pory ta współpraca jest jak najbardziej w porządku. Spotykamy się, rozmawiamy, pomagamy sobie i myślę, że ze strony gminy też firma LPP ma wsparcie.